Kolejny dzień szukania niesporczaka pod mikroskopem, tym razem z takiego pięknego mchu, który zebrałem u rodziców w ogrodzie. Zalewam go wodą, czekamy, aż niesporczaki nam wypłyną Teraz proszę trzymać kciuki.
Do strzykawki.
Same kamyczki i ziemia.
Coś tu żyło, ale się zmyło.
Jest, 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 jest. Witek go nazwiemy. O, tu jest jakiś żywo, żywo, żywiątek. O kurcze, robaczysko. Czy to jest ziutka dla Witka? To jest coś ciekawego. O, kolejny. Sporo ich tutaj. Patrzcie, nawet widzimy jego wnętrze. Ciekawe. Ale wcina, patrz. Jezu, jak zajada. Ty, jak się najadł. I już jedzie dalej. Ty, dwa. Dwa w jednym. Złapią się? O kurde, aż ciary przeszły mi. Przecież myślałem, że on go... Ty, on go zje chyba. Patrz, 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 patrz. Co on robi? Czy to jest niesporczak? Boże, niesporczak. O Jezu, gęsia skórka. Uff, tyle lat go szukałem.
Jaki słodziak.
Sorry, że nie komentuję, ale... O Jezu. O Boże, o Boże, nie mogę przestać patrzeć. Jak go nazwiemy? Pimpek, co? Jest to ważna chwila. O Jezu, jak się przyczepił do tej kulki, biedaczysko, Pimpek malutki, mój kochany. Zgubiłem go. Zgubiłem Pimpka, moi drodzy. Jest! O! Pa, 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 jak przeskoczył, jaki słodziak. Jak przebiera nóżkami, co? Co za gość. Pimpek, ty to jesteś szaleniec.